But the signature frequency is a different expression from everyone else.
Twoja źródłowa częstotliwość jest inna od każdej innej osoby, bo odbija twoją unikalną wersję wszystkiego, co jest.
It's your unique reflection of all that is, your unique reflection as an expression of creation.
Cześć, nazywam się Marek i na tym materiale będę tłumaczył informacje na temat wtórnej częstotliwości. Nie wiem, na ile się znasz na tym temacie, ale nie wiem, czy wiedziałeś, że podnoszenie wibracji polega na podnoszeniu wtórnej częstotliwości, ze względu na to, że bazowa jest niesamowicie wysoka. Ale pozwól, że Bashar ci o tym opowie.
Your signature vibration, in a sense, will not change, but you can change the secondary vibrations around it that represent your unique expression of the signature frequency.
Twoja bazowa wibracja w pewnym sensie się nie zmienia, ale zmieniają się wibracje wtórne, które są dookoła ciebie, które reprezentują unikalną ekspresję tej źródłowej częstotliwości.
But the signature frequency is a different expression from everyone else.
Ale twoja źródłowa częstotliwość jest inna od każdej innej osoby, bo odbija twoją unikalną wersję wszystkiego, co jest.
It's your unique reflection of all that is, your unique reflection as an expression of creation.
Twoje unikalne odbicie
Yes?
Okay.
jest ekspresją kreacji, a potem możesz tworzyć inny sposób doświadczania tego, tej źródłowej częstotliwości, jak idziesz przez proces odkrywania czegoś.
And then you can express different frequencies of that, different ways of expressing that signature frequency as you go through your process of rediscovering yourself.
So when you're reading someone's frequency, you're reading the frequency around the signature?
Więc jak czytasz cudzą częstotliwość, czytasz częstotliwość, która jest dookoła, tak.
Yes.
Okay.
Ponieważ, ponieważ gdybym przeczytał teraz dla ciebie częstotliwość, nie miałaby dla ciebie znaczenia, ponieważ źródłowe częstotliwości są bardzo, bardzo, bardzo wysoko, ale po prostu otaczasz je chmurami, przekonaniami lęku, które nie pozwalają, by światło przez nie przeniknęło.
Because if I just read the signature frequency, it wouldn't really matter much to you. Your signature frequencies are all very, very, very high. It's just that you're clouding them with all sorts of fear-based belief systems that doesn't allow the light to shine through as strongly as it could.
Okay.
That's the whole point.
I o to tutaj chodzi.
It's clearing out the attic, clearing out the basement of all the negative fear-based beliefs that cloud your ability to express the signature frequency that you are as an aspect and reflection of creation more fully.
Chodzi o opróżnienie strycha, oczyszczenie piwnicy, tych wszystkich negatywnych przekonań, które powodują zachmurzenie i ekspresję twojej źródłowej częstotliwości, którą jesteś jako aspekt wszystkiego, co jest w kreacji.
That's what this is all about.
I o to tutaj chodzi, o odpuszczanie tego, kim nie jesteś i być, kim tak naprawdę jesteś.
Letting go of who you're not and being who you truly are. Each of you is a puzzle piece within creation.
Każdy z was jest kawałkiem puzla w kreacji.
You are a certain shape.
Macie konkretny kształt. Ten kształt pasuje z wszystkimi innymi częściami puzli, by tworzyć wielki obraz wszystkiego, co istnieje.
That shape fits with all the other puzzle pieces to create the big picture of all that is. But when you try to be a shape you're not, you won't fit.
Ale jeśli próbujesz być kształtem, którym nie jesteś, nie będziesz pasować, nie będziesz tworzyć wielkiego obrazu.
You won't help create the big picture. Trying to be someone you're not is the most difficult thing you can do in life.
Próbowanie bycia kimś, kim nie jesteś, jest najtrudniejszą rzeczą, jaką możesz robić w życiu.
It exhausts you. It tires you out.
Wyczerpuje cię, powoduje, że jesteś zmęczony, zabija cię.
It kills you, literally.
Jak zwykle powiem dokładnie to samo, tylko swoimi słowami. Jak na wcześnie, tak jak na wcześniejszych filmach na temat przekonań, tutaj jest dodatkowa wartość, mówiąca o tym, że w momencie, w którym przyszliśmy na ten świat, jesteśmy konkretnie pasującą częścią, pasującym elementem do wszystkiego, co jest, do całej kreacji, do całego stworzenia. I najtrudniejsze, co można, możemy zrobić, to zmienianie tego kształtu, by się nie dopasować. I dlatego czujemy cierpienie i krzywdę i ból, i trudność w życiu ze względu na to, że próbujemy być kimś, kim nie jesteśmy. Ja to rozumiem w ten sposób, że patrząc na to z drugiej strony, jeśli robisz cokolwiek w swoim życiu, typu praca, typu jakieś działania, typu na przykład jakieś zlecenia albo i czujesz w tym ciężar, czujesz w tym trudność i czujesz, że to ci nie służy, a mimo to to robisz, znaczy, że próbujesz zmienić swój kształt na taki, który nie jest spójny z wszystkim i nie daje ci przyjemności. I dlatego czujesz ciężar tego i dlatego czujesz trudność w tym, bo to nie jest spójne z tobą. Dlatego wystarczy usiąść, znaczy powiedziałem wystarczy, ale chodzi o to, żeby usiąść i zastanowić się nad tym, jakie życie bym preferował, kim chciałbym być. Po prostu pomyśleć nad sobą, nad tym, jak chciałbym, by moje życie wyglądało, jakie chciałbym mieć otoczenie, co mnie najbardziej ekscytuje, która wizja jest dla mnie najbardziej ekscytująca. I dopiero w momencie, w którym rozwiniemy taką myśl na ten temat, następnie możemy się zastanowić, w jaki sposób ją realizować. Oczywiście negatywne przekonania będą ci mówić o tym, że nie możesz być tą osobą, ale ty w tym momencie już wiesz, że to są przekonania i wiesz, że w ten sposób ci się pokazują i możesz z nimi pracować. Jak pomyślisz, ale w jaki sposób ja bym mogła, ja bym mógł to realizować? Przecież ja nie jestem wystarczająco dobry, przecież nie jestem zdolny, przecież nie mam takich umiejętności, przecież nie mam znajomości, znajomości w tym temacie. Ale to są tylko przekonania. Kreacja i wszystko, co jest, wracając do języka puzli, jest spójna. Każdy kawałek, każdy element, każdy puzzle pasuje do pełnego obrazu i w momencie, w którym będziesz osobą, którą masz być, pojawią się osoby, okoliczności, sytuacje, miejsca, które spowodują, że będziesz mieć możliwość być dalej w ekspresji bycia naj, największą i najważniejszą częścią siebie i żyć w przyjemności, w otoczeniu innych puzli, które do ciebie pasują. To też od razu można by powiedzieć, że jeśli obok ciebie są osoby, przy których cierpisz, to są puzzle, do których ty nie pasujesz. To jest tak, jakby w momencie składania puzli, jakbym wziął element, na którym jest kawałek skorupy żółwia i próbował go przymocować do elementów z samolotu. One po prostu do siebie nie pasują. Więc rozpoznaj swój kształt, podążając za ekscytacją, tak jak formuła o tym mówi. A następnie rozpoznasz inne kształty, które są do ciebie dopasowane, jeśli pozwolisz sobie nimi żyć. A pozwolisz sobie nimi żyć, obserwując, jakie przekonania cię blokują, by tego nie robić i odpuszczając je. Żyj w zgodzie z sobą i pokaż innym poprzez twoje działania, W najprostszej wersji w tej chwili możesz po prostu pomyśleć przez chwilę i napisać w komentarzu, kim tak naprawdę jesteś i jaką emocją tak naprawdę, jaka emocja tak naprawdę jest idealnie połączona z tobą. Być może miłość, być może zaufanie, być może rozrywka, być może zabawa z dziećmi, z kotami, opieka. Co cię kręci? Napisz, co cię kręci? Gdzie jest najwyższa częstotliwość ciebie i światło twojej wartości?